Holy fucking A.
No way!
I'm pretty positive that's a white shark.
Nie wierzę. Wygląda jak żarłacz biały.
Right at the surface.
Right here, right here, right here, right here.
Oh, that was tiny.
Jest malutki.
That looks like a white.
Oh, man. That looks like a white.
That looks like a white.
To musi być żarłacz biały. W końcu im się poszczęściło. Rzadko udaje się odnaleźć tak młode osobniki.
Oh, here he comes again.
Zawraca.
Right back there.
Jest tam.
You got a good
He's right there.
Masz dobre oko.
eye for him.
Here he comes. He's coming up the slick now.
Zbliża się. Może mieć zaledwie kilka dni. Ma około stu dwudziestu centymetrów. Tylko długoszpary rodzą się większe.
If you got something, flip to it.
Trzeba rzucić zanętę,
Just ease up on it and see if you can flip something in front of it.
ale tak, żeby go nie spłoszyć.
But don't spook it.
Udało się go zwabić. Jednak skuszenie go na żywą rybę wymaga wprawy. Malec w pierwszym roku życia urośnie o kolejne czterdzieści pięć centymetrów. Ma duży apetyt, ale jest ostrożny.
Is he going for it?
Skusi się?
We'll find out in a second.
Zaraz się dowiemy.
Oh, he's right on it. He's on it.
Trącił ją.
It's definitely a white shark. He's got it. He's got it.
Złapał się.
Oh, he's shaking it!
He's got it.
No way!
Get that, get them rods out of the water.
Odsuńcie pozostałe wędki.
Eye on the prize. There it is, right there. Come on. Get those fucking rods out of the water.
It's so tiny!
Jest malutki.
Good, baby. Roll up, roll up. You guys gotta make sure you...
Jeszcze trochę.
No, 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 no. Hold this rod.
Przytrzymaj wędkę.
Get the tail rope.
Podaj linę na ogon.
Okay, I got it.
Got it? Good?
Greg próbuje unieruchomić ogon, a Megan przygotowuje nadajnik. Dzięki niemu będziemy mogli poznać wczesne życie żarłacza białego. Greg stara się przyciągnąć rekina do łodzi.
We ain't there yet.
Jeszcze nie świętujmy.
Gone.
Urwał się.
You pop, pop the hook.
Z haka? Tak. Prawie się udało.
I had him in my hand.
Trzymałem go w rękach.
I had it. Ah!
Było blisko.
So close, though. So close.
Oh,
Guys, look at how close that shark was.
Spójrzcie na to.
Oh my goodness.
So that's
Nic ci nie jest?
Are you okay?
why, that's why, well, yeah, no, it didn't get me.
Did it get you?
I think this is flunker blood.
Nie ugryzł mnie. To krew z przynęty.
Holy cow.
Yeah, so
Mało brakowało.
That's uh,
it's a close shave. Well, I mean, if it would have got me, I would I would have been going to the hospital for sure.
Gdyby mnie ugryzł, wylądowałbym w szpitalu.
And um, uh, I was able to grab its pectoral fins, and I could see my arm was gonna go right in its mouth.
Chwyciłem go za płetwę piersiową. Trochę za blisko jego zębów.
I had to let it go because, but I didn't
Musiałem go puścić.
just in the nick of time.
realize just how close
Nie chciałem ryzykować.
Just in the nick of time.
uh, it actually was.
they're, I mean, fierce, adorably fierce, <laughs> I guess I would say.
Są urocze, ale waleczne.
You know, I mean, they're scrappy.
Zadziorne.
They're definitely scrappy and feisty.
Yeah.
And it's so amazing to think that they're just, like, that's about the size they are at birth.
W głowie się nie mieści, że rodzą się takie duże.
Yeah, imagine twelve of those inside mom.
Wyobraź sobie, że w matce jest takich dwanaście.
I'm really glad I'm not a female white shark. <laughs> That's terrible.
Cieszę się, że nie jestem rekinią matką.
<laughs>
Frustrating fish.
They're just so frustrating.
Są frustrujące.
They are by far the hardest fish I've ever attempted to catch.
To najtrudniejsza ryba do złowienia.
I'm encouraged, but definitely frustrated.
Jestem dobrej myśli, chociaż zadanie nie jest łatwe.
These are finicky fish.
Są wymagające.
All right, I think that's probably that's probably it.
Możemy wracać.
Head for the dock.
Minęły kolejne cztery dni. Nie złapali żadnego żarłacza białego, ale kilka widzieli. Są jednak powody do zadowolenia. Udało się przypiąć nadajniki do małego ostronosa, ośmiu żarłaczy ciemnoskórych i pięciu innych rekinów. Mało kto zdaje sobie sprawę, że tyle rekinów kręci się blisko Nowego Jorku. Nie zagrażają nam, ale my mamy na nie duży wpływ. W laboratorium Toby tworzy model oddziaływania klimatu na żłobki rekinów.
Okay, so here we've been able to plot all of the satellite tracks of our white shark pups uh, from twenty sixteen to twenty nineteen.
Nanieśliśmy trasy z nadajników młodych żarłaczy białych.
These sharks really helped us define the bounds of the white shark nursery in the North Atlantic.
Dzięki tym danym wiemy, gdzie dorastają.
Um, and temperature, we think, plays a big part in this.
Temperatura ma na nie duży wpływ.
They're in this great piece of water where it's not too hot, it's not too cold, it's right around seventy degrees Fahrenheit.
Lubią ten obszar, bo woda ma tu optymalną temperaturę, około dwudziestu jeden stopni.
It's really this very discrete pocket right here off Long Island.
Jest tuż obok Long Island.
What I'm concerned about is that as the temperature warms, we're gonna have this, this creeping of the white shark nursery to the, to the northeast.
Niepokoi mnie to, że wraz ze wzrostem temperatury ten obszar będzie przesuwał się na północny wschód.
And you can see this red area is where there's gonna be more and more overlap over time with adult and subadult white sharks that could actually prey on the baby white sharks.
Dojdzie do tego, że młode żarłacze białe pojawią się na terenie znacznie starszych osobników. Tam mogą paść ich ofiarą. Zespół chce zebrać więcej danych, przyczepiając rekinom specjalne nadajniki. Dzięki nim będą mogli zarejestrować obraz i zebrać szczegółowe dane o wpływie klimatu na młode rekiny.
Zostało im osiem dni, dlatego poprosili o pomoc drugi zespół. Zaczynają odczuwać presję. Mają pecha. Zbliża się sztorm. Ostatnie dni mogą im przepaść.
We got our second boat with us, so more lines in the water.
Jest z nami druga łódź.
But definitely an added layer of anxiety as it looks like it's gonna be our last day for a while.
Zarzuciliśmy więcej wędek. Niepokoimy się. To może być ostatni dzień poszukiwań. Dwanaście godzin oczekiwań nie przyniosło zmiany. Szansa na przyczepienie kamery szybko maleje.
Frustration.
Jestem sfrustrowany.
Ah, it is.
Ja też.
Not too bad.
Za godzinę zajdzie słońce. Czas wracać.
It worked today. You! Here we go!
Szczęście się do nich uśmiecha. Druga łódź złapała na wędkę rekina. Młody żarłacz biały.
Woo! That's our fish!
Żarłacz.
Young of the year.
Może czwórka?
Try number four. Tail rope. Tail rope.
Podajcie linę do związania ogona.
We're doing this quick. Oh, that's a great hook. Yes. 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 All right, Lucas, get on the radio.
We're on and tail rope.
Mamy związanego rekina.
What?
Co? Złapaliśmy młodego żarłacza białego.
Holy shit, we're on our way.
Zaraz będziemy.
Holy fucking A. Oh, yeah, baby. Ah, oh, we worked for it, guys.
Ciężka praca się opłaciła.
We worked for it.
Zespół z nadajnikami pędzi w stronę drugiej łodzi. Aby przypiąć nadajnik, muszą przeciągnąć rekina do drugiej łodzi.
Somebody get up on the bow, and they're gonna throw the rope to us.
Podpłyniemy i rzucą nam linę. Ciągnijcie.
Pull the rope, pull the rope, pull the shark in. Pull, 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 pull. You have to keep the leader, you have to keep this tight.
To ryzykowna operacja. Rekin w każdej chwili może się zerwać. Mają dziesięć minut na założenie kamery i pobranie próbek. Muszą się spieszyć.
Okay, yeah. We got a tail rope.
Ogon unieruchomiony.
I'm gonna cut this line.
Przetnę Linę.
You got it, Toby? Got it. Okay, you're free.
Możecie odpływać.
Whoa! All right. Whoa!
Get moving.
Okay, rock and roll.
So we're doing these fecal swabs to try and get a sense of diet.
Robimy wymaz skału, żeby poznać jego dietę.
F L is one two one.
Całkowita długość sto trzydzieści cztery centymetry.
T L is one three four. Species is white shark.
To samica żarłacza białego.
Sex is female.
I mean, she's just absolutely beautiful.
Jest małą wersją dorosłego żarłacza białego.
A perfect mini version of a full-grown white shark. When they're small like this, they're targeting fish, small slippery things.
Gdy są małe, żywią się drobnymi, śliskimi rybami.
And they've got these tiny pointed little teeth so they can grasp
Dlatego mają spiczaste ząbki.
Okay.
slippery prey. They're born at a hundred and twenty centimeters long.
Po urodzeniu mierzą sto dwadzieścia centymetrów.
So she's <laughs> only a couple of months old.
Nasza samica ma zaledwie kilka miesięcy.
So it's like fresh out the womb, <laughs> which is crazy.